Witam, jestem Mr. Grzechuta, a to jest mapka SkyBlock. I dzisiaj e, postaram się na niej przetrwać. E, jak tutaj <laughs> możecie zauważyć, ta mapka jest niezbyt wielka. W ogóle to jest taka wysepka e, o wielkości 3x3x3 kratki, i mamy na niej do dyspozycji tylko e, dirta. Tam pod spodem jest piasek jeszcze, i na samym dole bedrock. Na powierzchni mamy trawę, skrzynię z najbardziej potrzebnymi rzeczami, i jedno drzewko. Pierwszą, najważniejszą rzeczą będzie stworzenie czegoś, co zapewni nam stały dostęp materiału, jakiegokolwiek materiału. Tą rzeczą, która nam to zapewni, będzie Cobblestone. <coughs> a jak zrobić Cobblestona? Hmm. Będzie nam do tego potrzebna lawa i woda. Z, yy, w tym wypadku posłużę się lodem. Um. Tędy będzie płynęła lawa. A tutaj, tu. Nie tu. Um, nie, jak to ma być? Tutaj będzie dziura. Um, tu będzie takie coś. Tutaj zrobimy od razu dziurę, żeby. Um, bo w tym miejscu będziemy zbierać Cobblestone'a. Tutaj albo tutaj, który będzie się tutaj spałnował. Um, tu musimy przedłużyć trochę. W ten sposób. O tak. I tu zrobimy dziurę. Hmm. Tu będzie płynęła, Trzeba uważać, żeby nie zużyć całej trawy, jaka jest na tej mapie. To jest ostatni klocyk jest. Trzeba poczekać, aż się rozrośnie. Teraz rozbijemy ten klocek lodu i mamy fabrykę Cobblestone'a już gotową. Teraz trzeba będzie stworzyć narzędzia potrzebne do wydobycia tego Cobblestone'a, czyli kilof. Na początek będzie nam potrzebne drewno do stworzenia drewnianego kilofa. Ale zanim jeszcze zrobimy narzędzia, będziemy potrzebowali crafting table. Jeżeli jesteście spostrzegawczy, to właśnie zauważyliście, że mam innego skina, ponieważ zakupiłem sobie oryginalnego Minecrafta i mogłem sobie już zmienić skina na takiego. O oh yeah. Mi się on podoba, nie wiem jak wam, ale dla mnie jest git. Nie ja go zrobiłem, zrobił go dla mnie kolega. Dziękuję mu za to. Skin mi się nawet podoba. Ładny jest. Dobra, crafting table patyczki, patyczki, patyczki i kilofik drewniany na początek bo nie mam z czego zrobić kamiennego gaśmy ogień, żeby nic nam się tu nie sfajczyło i wydobywamy koblestona, kobla, kobla kobla tutaj większość tego kamienia oczywiście nam się spali w lawie, ale innego, innej farmy in... Ciągle mówię, farmy innej fabryki w tej nie zrobię niż takie jak teraz, hmm. Dobra, wydobędziemy jakieś 20 i e, potem zaczniemy budować platformę od dołu. A w jaki sposób to się zaraz dowiecie. Będ powiem tylko na razie, że będzie nam do, do tego potrzebna woda. E, planuję zrobić z tej mapki, właśnie e, serię taką, jakby. Odcinki nie będą się zbyt często pojawiały, ale tak gdzieś raz w tygodniu się postaram coś nagrać. Um, nie wiem, czy Wam się podoba ten pomysł z taką mapką, ale dla mnie jest to dość przyjemne takie doświadczenie. Pierwszy raz e, z takim czymś się spotykam, pierwszy raz na takie coś napotykam na taką mapkę. Nigdy wcześniej takiego czegoś nie widziałem. że... Ma się wysepkę o wielkości 3 x 3 x kratki I buduj sobie coś z tego, nie? Rozbuduj jakiś mm, wielką mapę, stwórz, <grym> nie wiem <grym> No dobra, już na razie wystarczająco tego kobla mamy um, Weźmy sobie wodę w wiaderko Tutaj spuścimy sobie wodę w wodzie i zrobimy taką platformę pod spodem. No, come on. Ich tu uduszę zaraz. Ok. Um, oh fuck. Teraz tutaj może postawimy, bo tu, tu, teraz wejdziemy tutaj, tak żeby nie spać, I tu postawimy. Teraz możemy zabrać wodę. Od razu zajmę się zrobieniem yy, fabryki. Yy, Takiej fabryki na poboczu, żeby mieć stały dostęp do kamienia na późniejszych etapach. Yy, fabryka będzie wyglądała w ten sposób. Tutaj trzeba sobie zrobić takie coś tu kamyczek, teraz do góry idziemy, żeby. Żeby nie spaść. I teraz możemy już yy... kurde. Źle to zrobiłem. Nie, w sumie to dobrze. Dobra, <grymne> będzie to tak wyglądało. Tutaj jeszcze. Będę musiał niżej to zrobić. Tak. Tu kamyczek. I na górę wychodzimy. Tyk, cyk, cyk. Miku, miku. Wow, ale czarny się zrobiło na dole. Taka odchłań. Dobra, na razie to tak będzie. fak, nie tak. Um, tu mogę rozwalić z tego co wiem. Trzeba uważać Niebezpiecznie tutaj jest. Okej, okay. takie cóś. Ja potrzebuję jeszcze cobblestone'a. Dawaj, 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 kobla, kobla. E, nie wiem czy mówiłem, ale w tym odcinku moim głównym zdaniem będzie właśnie zrobienie takiej porządnej farmy cobblestone'a. Mm. I na tym już skończę pewnie ten odcinek, jeżeli skończę tą farmę. Fabrykę ciągle, farmy mówię, kurde No, dawaj, kobla, kobla. Muszę skończyć tą fabrykę. Zresztą wiem, że to może nie jest zbyt ciekawe. Znaczy, na pewno nie jest ciekawe. Kopanie kobla, ale no, cóż poradzę. No, to jest temat pierwszego odcinka. No, później się zrobi ciekawiej. Jak już będę miał um, jakieś farmy drzew, coś tam sobie porobię. Jakieś inne farmy różne digit. Dobra, powinno mi starczyć Kobla. Tutaj jeszcze podniesiemy wodę, weźmiemy. Hmm. Tu wylejemy wodę. Tak żeby było estetycznie postawimy tu Kobla, tu Kobla. Oh fuck. Album spadł. Um, Kobel, gdzie jeszcze? Teraz tu. Tu będzie woda spływała. Tutaj i i i i, I tak właśnie. Dobra. Tylko, że tutaj troszkę źle zrobiłem. Um, bo tu będzie się spawnował cobblestone i musimy mieć tutaj jakieś zejście do tego z którejś strony o tak i tu będziemy sobie go kopać przynajmniej taki jest plan <grym> znowu się palisz dobra nieważne tu wlejemy sobie wodę Hmm. Tutaj szybko lawę weźmiemy I mamy fabrykę Kobla Kobla, kobla Dobra, e, to jest najważniejsza rzecz hmm. Teraz Czekajcie Wiem co zrobię Albo przekopię na razie Oooo Fuck, Jak się styknąłem! O oh, shit! Dobrze, że shifta trzymałem akurat. O, oh, jesus! Jak w gacie narobiłem. Ja pierniczę. Masakra. Dobrze, że shifta akurat trzymałem, bo spadł. Na krawędzi stałem, masakra się nie FAK! rozwaliłem ostatni klotek trawy mam nadzieję, że mączką kostną będzie można e, trawę rozstygowywać, rozsiewać Bo jeżeli nie to mam problem no, ale dobra przekopmy to wszystko dicht okej okay. Um, shift, shift, dirt. Schowajmy to do skrzyni dla bezpieczeństwa. Cyk, cyk, cyk. Też. Skrzynia niech tam sobie wisi. Czekajcie, kobla wezmę. I tutaj zrobimy platformę. Z której nie będzie można tak. spaść. Raz, dwa, trzy. O, oh, dobra, <laughs> mamy coś w stylu takiej platformy. Hmm. Crafting box, może troszkę niżej go sobie weźmiemy. Okej. Okay. Skrzynia, schowajmy tutaj wszystko, skrzynia jak sobie wisi. Um. Drzewo skończę wydobywać w kolejnym odcinku. I na tym myślę, że skończę, bo to był główny cel tego odcinka. Żeby zrobić taką fabrykę właśnie, e, której nie będę musiał niszczyć. A będę powiększał w następnych odcinkach tą mapę i zrobię sobie jakąś farmę drzew. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z tej mapki. E, kiedy to? Mam nadzieję, że zrobię farmę drzew. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!